Witajcie w przeglądzie pytań z egzaminu na prawo jazdy i dzisiaj omówię Wam tylko dwa pytania, w zupełności to wystarczy. Natomiast powiem Wam również troszkę informacji na temat tego, co odwołuje nam znaki zakazu. No bo myślę, że większość z Was wie, a jeżeli nie wie, to już wie, że <laughs> większość znaków zakazu jest odwoływana przez najbliższe skrzyżowanie, ale nie wszystkie znaki zakazu są odwoływane przez to skrzyżowanie, więc powiem Wam, które między innymi nie są odwoływane przez skrzyżowanie oczywiście. No i powiem Wam jeszcze o znakach, które odwołują nam znaki. Więc będzie trochę informacji, zachęcam do zobaczenia odcinka w całości, plus na początek jeszcze reklama, <laughs> czyli zapraszam Was do opisu filmu, tam znajdziecie link między innymi do mojej strony, na której znajdziecie moje pełne wykłady teoretyczne, które pomagają Wam w przygotowaniu do egzaminu, plus w opisie znajdziecie link do strony superprawojazdy kropka p l, z której pochodzą te pytania, które tutaj widzicie. No i w opisie znajdziecie link do strony G dwa A, na której możecie nabyć tańsze klucze do gier komputerowych. Więc zapraszam Was serdecznie do opisu filmu. No i przejdźmy do tematu. Pierwsza rzecz, o której pamiętajcie, to pamiętajcie, że większość znaków zakazu jest odwoływana przez najbliższe skrzyżowanie i obowiązuje od miejsca ustawienia znaków. No i przejdźmy sobie do pierwszego pytania. Czy widoczny znak zakazu obowiązuje tylko do najbliższego skrzyżowania włącznie? Odpowiedź brzmi tak, ten znak zakazu zawracania jest odwoływany przez najbliższe skrzyżowanie, a do tego skrzyżowania i na tym skrzyżowaniu najbliższym zawracać nam oczywiście nie wolno. No i mamy drugie pytanie. Czy na przedstawionej drodze znak zakazujący wyprzedzania przestaje obowiązywać po zakończeniu zakrętu? Odpowiedź brzmi nie. Zakręty nie odwołują nam znaków zakazu, tylko robi to między innymi skrzyżowanie albo inny znak odwołujący nam znak zakazu i to są te yy, szare znaki. Więc albo znak zakazu jest odwoływany przez najbliższe skrzyżowanie, a jeżeli tego skrzyżowania nie ma no, w jakiejś tam odległości od tego znaku zakazu, no to w tym momencie można ustawić jeszcze znak odwołujący po prostu ten znak zakazu, który właśnie jest szary, który widzicie w tym momencie. Natomiast jakie znaki nie są odwoływane przez najbliższe skrzyżowanie? Na przykład strefa ograniczonej prędkości. Ten znak możecie znać już z innych moich filmów. No i pamiętajcie, że ten znak strefa ograniczonej prędkości, znaczy za tym znakiem po prostu ta ograniczona prędkość obowiązuje w danej strefie i we wszystkich uliczkach tej strefie, a przy wyjeżdżaniu ze strefy mamy znowu ten wyszarzony znak, który, który informuje nas o tym, że z tej strefy wyjeżdżamy. No i drugi znak, który nie jest odwoływany przez najbliższe skrzyżowanie, to jest yy, w zasadzie miks znaków obszar zabudowany i ograniczenie prędkości. No więc jeżeli mamy taką sytuację, to znowu pamiętajcie, że to ograniczenie prędkości obowiązuje nas na terenie całej miejscowości. A po wyjechaniu z tej miejscowości już nas to nie obowiązuje. Natomiast mówię, pamiętajcie, yy, pamiętajcie o tym połączeniu, bo, bo ono też gdzieś tam się po prostu lubi, czy to na pytaniach, czy w praktyce po prostu trafić. Także tyle z mojej strony. Na koniec jeszcze raz klasycznie zapraszam Was do opisu filmu. No i oczywiście życzę Wam zdanego egzaminu za pierwszym razem.